czterdzieści cztery Robert Podleżański, dziewięćdziesiąty dziewiąty Michał Pakuła i z numerem dziewiętnastym Mateusz Maleszka. Jeśli chodzi o debiutującej drużynę Deichmann, poczekajmy, bo dobre uderzenie tutaj próbował Dominik Kleja, ale piłka gdzieś ostatecznie ląduje jedynie przy, również na Kłokoczycach, no bo przypomnijmy, że od tego sezonu rozgrywki odbywają się oczywiście na dwóch. Nie ma już Superligi Pro, poszczególne zespoły dołączyły do rozgrywek. Jest szansa, fantastycznie broni tutaj Daniel Loba. No bardzo mieli dobrą okazję zawodnicy, bo nerwowość, nerwowość może doprowadzić do sporej katastrofy. Tutaj też długie zagranie, dobre tutaj przejęcie, pracuje tutaj Konrad Libera, o między nogami bardzo ładnie Libera, jeszcze podaje, ależ to było fantastyczne, ależ tam się zadziało, jeszcze dobijał e, oczywiście Adam Płoch, ale no kolejny raz. Tutaj ostrzegają koledzy jednego z wykonawców, że piłka musi być stojąca, ależ miał miejsca i jest gol! Jest gol, Gracjan Gołkowski w dwudziestej drugiej minucie. No ale mimo jęku gdzieś tutaj ławki rezerwowych, teraz Maleszka szansa, doskonała okazja, błąd w rozegraniu i Mateusz Maleszka w trzydziestej minucie. Ależ tutaj pięknie pograli, Maleszka zagrał do Gołkowskiego i
Protokół na chaos.
cały czas Deichmann teraz w polu karnym, no było blisko, żeby tam Dominik Leja opanował tę piłkę. Jeszcze uderzenie, bardzo dobry strzał z dystansu Rafała Winograda, który no <clears throat> pracuje, naprawdę bardzo mocno pracuje na tego gola, ale świetnie znowu Mateusz Bieńko. Dośrodkowanie w pole karne, uderzenie, tym razem piłka zatrzymuje się jedynie na poprzeczce, ale ostatecznie wpada ona do sieci. Krystian Rudnik. Jest szansa, dobre tutaj, aj, wydawało się tak na początku dobre podanie, ale dobrze dopada do piłki na Gołkowski. Jest gol, bardzo dobra tutaj. E...
Więc brawo dla niego. E, dobra, tutaj próba, ładnie wykorzystali te błędy, które się niestety powielają, jeśli chodzi o, o drużynę, e, o drużynę, o drużynę Deichmanna, w szczególności w fazie, ale jest jeszcze szansa, jest gol! Dominik Leja, czterdziesta minuta i bardzo dobra akcja dwójki Tomasz Sacharz, ale zabrakło troszeczkę centymetrów gdzieś w końcowej fazie. Jeszcze szansa, uderzenie z dystansu, tym razem Adam Wójcicki zablokowany i w drugą stronę, ładnie Dominik Leja, ma troszeczkę miejsca, Leja uderza, zablokowany, jeszcze szansa, jeszcze będzie uderzenie, jest strzał! I Rafał Winograd w czterdziestej trzeciej minucie.
Wygraj, wygraj! Brawo!
Jeszcze jest szansa, jeszcze tam broni heroicznie, jeszcze by obijał Gałkowski w poszukiwaniu hat-tricka, ależ się tutaj zadziało w mgnieniu oka. No i Z F Group. Gałkowski, Gałkowski jeszcze podaje, jeszcze jest troszeczkę miejsca, jeszcze raz do Gałkowskiego, zablokowany jednak Gałkowski bez faulu, dobrze popracował ciałem Gałkowski, znowu do niego piłka. Ładnie tutaj zagranie, jest strzał i jest gol numer pięć, a jego strzelcem w czterdziestej ósmej minucie Konrad Liber.